Repcak Produkcja przedstawia Tomi Wizardi. Odcinek pierwszy.
Wizardi. Witam. Mazak, dotknij mazak. Prawdziwy.
Dla Lukiego nawet Jager leje się już sam. Włoski jogurt to nie Rocky, tylko LeBron Jam.
Tomi Wizardi. Prawdziwy.
Znowu ciąg alkoholowy, drinek rzucił czar.
Mazak znikł. Tak.
Yeah. Niech to się mi nie kończy tak jak Luki Trap. Yeah.
Jeszcze raz. Tomi Wizardi.
Twitch to jest inny świat. Yeah. Kiedyś Stefek to też będzie stary dziad.
Wizardi.
Nic nie zmieni mego pana, zwłaszcza więcej lat.
Tak, dziękuję za. A i jeszcze jedna sztuczka.
Więcej lat. Chciałbym mieć jak gruby do cukrzyka.
Prawdziwy mazak.
Młody Japczor z każdym dniem na naszych oczach znika. Robił przepotężny młyn, Japczor subiekt to był dym. Japczor żaden Luter nie zdradzi, bo głośniej znaczy super. Już podpinam subwoofer, muza potężnie łupie, DJ Ogór daje muzę.
Tomi Wizardi nigdy bez swoich umiejętności.
Trzęsie basem cały blok, lej alkohol, żaden sok.
Cheers!
Snajper Menela odstrasza, hałas sąsiadka psy zgłasza.
Zobaczcie, zwykłe piwko.
Ja bam bam degustujemy, jak będzie za głośno, to zanieś kamery.
Nie, no i dziękuję za ten występ.
Na bicie podsunie doskonale, buja pasuje do tego jak szuras do chuja.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Jak Stefek odpala, to wstawaj na nogi. Grek chciałby wygrać Nintendo zawody. Jamal Gregory to prawdziwe ziomy. Jak zawinął rower, to pokaż dowody. Zgłaszasz mi kumpla, choć to nie sobota. Grek tylko pożyczy i w paszcze ci odda. Znowu siedzi za kratami jakaś dobra morda, ej, ej, ej. Jest ci głupio, bo za rower liczy pliki. To, że jest murzynem, nie znaczy, że nikim.
Dla Lukiego
Nawet Jager leje się już sam. Włoski jogurt to nie Rocky, tylko LeBron Jam. Znowu ciąg alkoholowy, drinek rzucił czar. Yeah. Niech to się mi nie kończy tak jak Luki Trap. Yeah. Twitch to jest inny świat. Yeah. Kiedyś Stefek to też będzie stary dziad. Nic nie zmieni mego pana, zwłaszcza więcej lat. Mój gang napada, ma broń, mój gang strzela, głowę chroń. Pitbull szczeka, suchar mode, jebie psy, nie cierpię ich. Mój gang to gang Albanii, mamy wszyscy pistolety. Uzi strzela w puszczalskie kobiety.